Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny unboxing blistrów z biedy. Mm, biedy, biedry, różnie ludzie gadają. W każdym razie chodzi o Biedronkę. Jak ktoś nie ogląda poprzednich moich filmików, to tylko powiem, że w Biedronce taki zestaw można kupić za trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W skład zestawu, może zrobimy tak, dziwnie się robi to przy oświetleniu. W skład zestawu wchodzą cztery saszetki, czyli dwadzieścia cztery karty i jedna karta ze specjalnej, limitowanej edycji. Co ciekawe, co fajne, to to, że karty z limitowanej edycji to nowość na rynku polskim. One nie były dostępne w żadnych saszetkach dotychczas. Bę, coś się tam odpala z tyłu. Mamy cztery saszetki, zobaczymy za chwilę, kogo trafiliśmy jeszcze. Wow, i jest mój ulubieniec, jest, jest, jest. W końcu go mam, to jest Pirlo, Andrea Pirlo z Juventusu Turyn. Świetnie, jestem bardzo zadowolony. W zasadzie unboxing moglibyśmy już skończyć, ale nie będę taki, pojedziemy dalej. Kogo tutaj mamy? Mamy Messiego, mamy e, Palucha, czyli Riberiego, mamy Hummelsa i jeszcze raz Riberiego. Sprawdza się to, że w każdym blistrze są dwie takie same saszetki, przynajmniej jak na razie i u mnie. Będę obcinał tym razem saszetki z tego względu, że mój asystent coś zaczął cudować i prosił mnie, żebym dbał, dbał o, o saszetki. Mamy Sokratisa. Umówiliśmy się z niektórymi z Was, że będę mówił tutaj po imieniu, nie będę mówił, wymawiał jego nazwiska. Mamy Fabregasa, Pabão, mamy Silvę. Fajny przekrój nawet, Maxwell, Sharawi, świetna saszetka, saszetka. Wow, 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 jest późno, zaczynam już seplenić. I na koniec Saviola na fansie. Fajny, fajny zawodnik. Powiem szczerze, mm, otwierałem pierwszy, pierwszy starter pack, to znaczy pierwszy starter pack, przepraszam, e, pierwszy blister z Biedronki i tam pierwsze trzy blistery i tam trafiłem fajne karty. W kolejnym takim trójpaku niestety już takiego szału nie było. Zobaczymy, jak będzie teraz. E, no może, może, może. Krkić. Tak, Krkić. Pirlo nie będziemy zasłaniali. Pirlo nie, nie, nie. Santana. Sievas. Fajna brudka. <laughs> Kogo teraz mamy? Teraz mamy Matsa Hummelsa. Słuchajcie, ten film wejdzie pewno w piątek. Jeżeli nie wejdzie, to trudno, ale jest piątek. Zamierzam nakręcić bardzo, bardzo krótki film informacyjny. Mam pewien projekt, który być może kogoś z Was zainteresuje, więc śledźcie mój kanał. Wszystkiego się w nim dowiecie. W tym filmie oczywiście. Scott Brown, O, dosyć rzadki Rising, co nie zmienia faktu, że powtórka nam się trafiła. <laughs> I mój ulubieniec Wayne Rooney. Chociaż powiem szczerze, że ostatnio analizowałem te moje karty i powoli, powoli, powoli zaczyna go gonić Modric. Wow, ktoś do mnie pisze. Dobrze, że nie dzwoni. Robben po raz kolejny. Baba. O. Wow, Vermeer. Cienki, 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 cienki. Poza w zasadzie Pirlo, Cannavaro, Christensen i I F. <laughs> W każdym razie André, na pewno André. E, cienkie, cienkie karty, także po tym jak się podpaliliśmy w pierwszym unboxingu, no teraz już takiego szału nie ma. E, czytuję wasze komentarze pod filmami i niektórzy piszecie, że trafiliście topkę, trafiliście legendę. No jestem ciekaw, czy to było tak naprawdę, bo powiem wam szczerze, trochę w to nie wierzę. Nie mówię o tym, że w ogóle nie można trafić, tylko nie, nie wierzę, że można trafić no, w jednym blisterze. Tam na przykład ktoś napisał dwie topki i legendę, czy jakoś tak. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Powtórka. Powtórka. Kolejna. Haha. Jeszcze, jeszcze miesiąc temu, nawet nie, jeszcze przed świętami, za taką kartę można było dostać u nas niezłe siano. Można było też dostać na przykład dobrą topkę. W tej chwili, <laughs> no niestety Biedronka troszeczkę, troszeczkę obniżyła loty handlu tymi kartami. Pirlo. Uuu, kot. Eee. Na pana Fansa. Pana Fansa Holigansa. Dobra, Khedira. Serna. Oj, nie mogę się przyzwyczaić do tego Olimpiku. Hummels, Hummels. Tym razem dwa razy Hummels będzie występował. Dbam o te saszetki jak mogę, widzisz? Tak? Nie dostanę po uszach? Nie, to dobrze. Czech, Czech. Lam. I teraz, o, kawiani, Cavani, kawiani, co ja mówię? Kawiarnia, tak, kawiani. Cavani. I Huger na końcu. Pół unboxingu za nami, bo jak wiecie, otworzymy tradycyjnie trzy blisterki. Później rzucimy się na paczki. E, no, ostatnio dostaję coraz większe paczki. Możecie sobie spojrzeć, jak to wygląda. To są przesyłki od Was, między innymi te, bo dostałem ich dużo więcej. E, zastanawiam się, kiedy zaczniecie mi przesyłać karty w pudłach od telewizorów, bo na to, na to zaczyna wyglądać. E, kiedyś mi się trafiła taka duża przesyłka, w środku cztery karty.
Turan. Wow! I mamy, w końcu mamy Game Changera. W końcu jakaś dobra karta po trzech czy czterech blisterach posuchy. I na koniec Lucas. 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 Gdzieś tam coś tam w trawie piszczało, że ta drużyna, Paris Saint dokładnie, gdzieś tam coś tam się za Messiego chce zabrać. Nie wiem, ile w tym prawdy. Zobaczymy, poczekamy. Może, może. Nigdy nie można mówić nigdy, ale... O, a tutaj nasz lewusek. Ale może coś w tym jest. Leno. Bender. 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 Cannavaro. Ja, ten człowiek często kończy. Kończy ostatni ten. I teraz co bierzemy? Bierzemy sobie Robbena, bierzemy Hummelsa czy Lama. No, weźmiemy sobie Robenika. Robenika. Zostały mi jeszcze dwie karty do zdobycia. To nie znaczy, że ich nie mam, natomiast jeżeli zdobędę te dwie karty, to będzie oznaczało, że w zasadzie wszystkie, wszystkie, e, całą kolekcję zebrałem e, z unboxingów, a nie z przesyłek, z zakupów i tak dalej. Uwaga, pa, nowość, starość. Chyba muszę zmienić Biedronkę. Miller. Miller, tak. W tej Biedronce zdecydowanie już nie będę robił zakupów. Tak to wygląda. No i zaczynamy. Czekajcie, zrobię mu przyjemność i znowu obetnę saszetkę. Nie wiem, co, co niektórzy mają z tym, żeby w saszetki pakować jeszcze raz karty. Pabam, pabam. O, już widzę, że Fischer. Fischer, no taki dosyć, dosyć rzadkawy zawodnik. Maniatis i Fernando. Fernando, który robił u nas za Mikołaja na karcie świątecznej. Po przeróbce oczywiście. Mam też pewną, pewny, pewien pomysł na, na jedną świeżą kartę, którą chcę zrobić i wam zaprezentować. Niestety nie mogę znaleźć nigdzie głowy, dobrać głowy, żeby była idealna, ale jest koncepcja, może coś z tego wyjdzie. David Luiz, Altintop, Martinez. Wow, trzeba się poświęcić. O, ho, ho. Ale rzadki fans. Rzadki fans. Powiem szczerze, że chyba drugi mi się trafił dopiero.
Częsty? Nie, chyba nie. Nie wiem, nie pamiętam, tyle tego było. W sobotę będę to układał, bo mam trochę więcej czasu. Zobaczymy, ile mamy metrów bazówek, bazówek z tego roku. Pamiętam, jak zaczynałem kręcić filmy, pokazałem wam bazówki z zeszłego sezonu i z wersji update. Tego było tyle, że można byłoby na główkę tam wskakiwać. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Niestety to będzie taka przyspieszona i skrócona kolekcja z tego względu, że za chwilę wskakujemy w Mistrzostwa Świata i, i niestety, niestety nie, nie będzie update'ów, innych rzeczy, także Bernard, ła, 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 normalnie Company. Ale ktoś tam kaszle na przystanku tramwajowym. <laughs> Oczywiście żartuję. No dobra, kolejna saszetka. Ostatnia tym razem. Znowu lewy. Leno. Puf. I mamy Yaya Touré Top Master. No w końcu coś się ruszyło w tych blisterach, bo już chciałem je iść oddać. Także trafiliśmy sobie jedną topkę, jednego game'a na trzy, trzy blisterki. No nie jest źle. Nie liczyłem na jakieś kokosy, sukcesy i tak dalej, ale Gonzales i Hildebrand na koniec. Dzięki za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam, teraz zabierzemy się może za paczuszki. Zobaczymy sobie, co tam przysłaliście do mnie. Tak jak mówiłem w którymś z filmów, teraz też się powtórzę. Wszystkim, którzy coś do mnie wysłali, a nie otrzymali przesyłek, wszystkich tych proszę o kontakt z tym, że piszemy raz zwięźle i na temat, co wysłaliśmy, jak wysłaliśmy, co chcieliśmy w zamian, podajemy adresik. Jeżeli nie odpisuję w ciągu godziny, dwóch, trzech, to znaczy, że mnie nie ma przy komputerze albo że po prostu robię coś innego, jestem zajęty. E, także każdy odpisuje i czeka, czeka na odpowiedź. Dlaczego proszę Was o to? Dlatego, że troszeczkę mi się te przesyłki pomerdały, to raz, a po drugie e, dzisiaj zajrzałem na chwilę na P W, zobaczyłem trójkę z przodu i uciekłem. Trudno, trudno, trudno. Pozdrawiam Was serdecznie. E, zapraszam na kolejne filmy. Szalony kolekcjoner, cześć.